Poziom rzeki Weser, jakieś śluzy spustowe wody z kanału, jakieś przepompownie tu w tym budynku, a tam u góry widzicie latarnię i ta latarnia stoi na poziomie kanału. Tu mamy z bliższej perspektywy jeszcze cały akwedukt. Budowla naprawdę potężna. Zaraz wyjdziemy na górę i pokażemy całą resztę z góry. Kto będzie tutaj przepływał przez Minden? No jeśli rzeką Weser, to na śluzę jechać, wspiąć się. Śluza 13,5 metra różnicy poziomu wody, dzisiaj tak akurat. I stanąć przy kanale i zerknąć sobie, kto jedzie kanałem. Wjechać na śluzę, zjechać na dół, w prawo kawałek jest przystań, gdzie my stoimy. Tak to wygląda z bliska. Piękna, piękna budowla. Zaraz go podepczę. Piękna budowla. Przejdziemy sobie. Kogo interesuje, to będzie oglądał, kogo nie, to sobie przewinie. Można pod akweduktem. Jest co robić. Tu jest jeden akwedukt, ten betonowy. On nie ma wodę w sobie, ale tam są bojami ogrodzony i nie można nim przepływać. Wszystkie barki, stateczki, które chcą się kanałem przedostać przez rzekę Weser, płyną tym stalowym molochem. Podejrzewam, że jest nowszy. Tak, jest co oglądać. Jest na co patrzeć. Piękne akwedukty. W dół. Tak to wygląda. Cudnie. Rzeka Wezera płynie sobie pod spodem. Też mamy filmik, też nią płynęliśmy. Jutro też będziemy nią jeszcze raz płynąć. A tu barka u góry sobie płynie, proszę bardzo. Akweduktem. Ładnie. Też będziemy tędy płynąć jutro. A jakby ktoś przyjechał i chciał wycieczkę, to jest takie stateczki, pływają po rzece Wezerze i tutaj po kanale akweduktem i wożą wycieczki. A więc żeglowny jest ten kanał. A mi się wydawało, że nie, nie wiem dlaczego. A tu jeszcze, proszę bardzo, jakaś tabliczka.